Seria Danmachi ma bardzo rozległy i bogaty świat, zarówno pod względem mechanizmów wpływających na wzrost siły postaci, ale też powstałe tam organizacje czy samą historię, jaką ten świat ma za sobą. A cała śledzona historia tak naprawdę zaczyna się od momentu, gdy pierwsze bóstwa zstąpiły do niższego świata, by wspólnie z ludźmi doświadczać szczęścia i smutków codziennego życia, zgadzając się tym samym na zapieczętowanie swych boskich mocy. Wreszcie do świata ludzi zstępowało coraz więcej bóstw, ostatecznie wpływając na niego swoją obecnością i kształtując go na taki, jaki znamy obecnie. Wkrótce pojawiły się familie, a zatem organizacje prowadzone przez bogów jako patronów o konkretnym przeznaczeniu, jak na przykład handel, rolnictwo, czy najpopularniejszego typu, czyli zajmującego się eksploracją lochu zamieszkanego przez potwory. Poza familiami zstępujący bogowie stworzyli pewne zasady i nowy rodzaj broni, lub konkretnie mechanizmu, żeby pomóc swoim dzieciom skuteczniej opierać się potworom, które nękają niższy świat od dawna. Tak też wybrani ludzie zostali obdarzeni łaską i błogosławieństwem bogów, określanym jako Faruna, co umożliwia poszukiwaczom przygód zbieranie ekseli, a zatem czegoś na wzór doświadczenia. Natomiast to dzieli się na dwa typy, zwyczajny oraz wysokiej jakości. Pierwszy rodzaj umożliwia wzrost statusu, a zatem poprawę parametrów jak siła, wytrzymałość, zręczność, zwinność czy magię. Dodatkowo status najczęściej wyświetlany jest przez patrona familii podczas aktualizacji, a także uznawany jest za sekret rodzin. Jednak poziom danego poszukiwacza przygód jest informacją jawną oraz uznaje się, że jego podniesienie daje wyższe korzyści wzrostu siły i umiejętności niż sama maksymalizacja parametrów. W każdym razie warunkiem przebicia się na wyższe poziomy jest zdobywanie doświadczenia wysokiej jakości poprzez pokonywanie dużo silniejszych potworów, co umożliwia bogom podnoszenie poziomu członkom swoich rodzin, ale tylko jeśli zgromadzą oni wystarczająco doświadczenia wysokiej jakości. A w tym miejscu przestrzegam was już tylko przed spoilerami. Również chłopiec imieniem Bell, jako pierwszy członek eksploracyjnej familii Hestii, posiada błogosławieństwo bogini i jest w stanie zwiększyć swoją siłę, żeby zdobyć coraz niższe piętra lochu, pokonując rozmaite kreatury. Jednak to, co sprawia, że ten młody bohater się wyróżnia, to posiadanie umiejętności przyspieszonego rozwoju, którą zdobywa po tym, jak przed śmiercią ratuje go Ais, uznawana za najsilniejszego fechmistrza w mieście Orario. Od tej pory zaczyna on darzyć swoją wybawicielkę uczuciem, usilnie próbując ją dogonić pod względem umiejętności. Natomiast jego zdolność rozwoju zapewnia mu tym większy wzrost, im jego uczucia są intensywniejsze. Tak też od tego momentu Bell zaczął bardzo szybko zyskiwać na sile i zwiększać rangę swoich ogólnych parametrów, jak siła, wytrzymałość, zwinność czy zręczność, które mogą osiągać wartości od 0 do 999, gdzie przyjmuje się, że najniższa klasyfikacja mieści się w zakresie od 0 do 99, i jest oznaczona literą I, rosnącą aż do litery A, dla której wartości wynoszą od 800 do 899 punktów. Zaś jeszcze dalej jest ranga S, która powszechnie uznawana jest za najwyższą i mieści się w zakresie od 900 do 999 punktów. Jednak wiemy, że za sprawą umiejętności możliwe jest przekroczenie tego limitu nawet do potrójnego S. Wreszcie jako pierwszy poziom Bell dość szybko zaczął wyróżniać się na tle poszukiwaczy przygód, mających od niego znacznie wyższy staż. W końcu Bell zaledwie po półmiesięcznym doświadczeniu, które zdobył w lochach, mógł przejść na szóste piętro i pokonać tam cienie wojny, które uznawane są za najsilniejsze potwory na tym piętrze. Wreszcie ten młody bohater był też w stanie pokonać w mieście potwora, który normalnie rezyduje na 11. piętrze, a swym ogromnym ciałem jest w stanie w jednej chwili przebijać się przez budynki oraz uważa się, że poszukiwacze przygód, którzy osiągnęli piąte piętro, nie mają z nim praktycznie żadnych szans. Nim jednak Bell zmierzył się z tym potworem, zwanym też Srebrnym Grzbietem, jego statystyki wielokrotnie wzrastały, a po zawalczeniu z bestią jego zręczność wzrosła do rangi D, wytrzymałość osiągnęła granicę klasy H, a zwinność wzrosła o dwa poziomy, podobnie jak siła, zaś wówczas Hestia powiedziała, że zsumowane parametry Bella wzrosły aż o 600 punktów. Natomiast po tym, jak nauczył się pierwszego zaklęcia, jakim był Firebolt, jego statystyki ponownie wzrosły, ale tym razem jego najwyższy atrybut, czyli zręczność, wzrosła aż do rangi A, zaś on osiągnął 10. piętro lochów, a wreszcie po treningach z Ais, zwaną też Księżniczką Miecza, Bell miał znacznie podniesiony status, natomiast jego siła, wytrzymałość i umiejętności osiągnęły już rangę S, podczas gdy zwinność 2 razy S, a magia, którą ćwiczy najkrócej, wzrosła do rangi B. Chociaż po pokonaniu Minotaura i przeczytania statusu przez Riverię, również ten parametr wzrósł do S. Bell pokazuje też coś niespotykanego, ponieważ posiadając tak wysokie atrybuty, nawet mając pierwszy poziom, jego ogólna siła była powyżej niego i tak mógł walczyć z silniejszymi przeciwnikami. Ostatecznie przejście na drugi poziom zajęło mu zaledwie 1,5 miesiąca, co w porównaniu do innych było rekordowym czasem i nawet niezwykle utalentowanej Ais przejście na wyższy poziom zajęło okrągły rok. Natomiast sam proces awansowania na kolejne poziomy wiąże się ze zresetowaniem wszystkich atrybutów do niższej rangi I. Chociaż ostatecznie nie oznacza to spadku, a wzrost siły, ponieważ stara suma parametrów jest zawsze dodawana do nowo zdobytych atrybutów. Zaś umiejętności rozwojowe stanowiące specjalizację nie ulegają takiemu resetowi, ale zwiększenie ich rangi jest o wiele trudniejsze. Wreszcie po miesiącu od zdobycia drugiego poziomu Bell osiągnął trzeci, a po 2 miesiącach awansował na czwarty poziom.
Na przestrzeni swojego rozwoju ten dzielny poszukiwacz przygód zyskał wiele pomocnych umiejętności, a część z nich nawet udoskonalił. Tak też drugą jego umiejętnością był Argonauta, co w skrócie umożliwiało mu wyprowadzenie silniejszego ataku po naładowaniu, którego odpowiednio wykorzystana moc pozwalała praktycznie na pozbycie się bossa piętra, jakim był Goliat. Natomiast czas ładowania wraz ze wzrostem poziomu podniósł się z 3 aż do 4 minut. Po tym jak zamiast jednego ładunku Bell może używać zdolności dwukrotnie, opracował nową technikę, dzięki której może używać argonauty na swojej broni i zaklęciu, dzięki czemu ostrze zaczyna płonąć, zwiększając obszar działania poprzez podpalenie i podmuch. Chociaż umiejętność argonauty nie jest pozbawiona wad, bo może zranić użytkownika, zniszczyć jego broń, a także nie trudno przerwać jej działanie, to jednak ten rodzaj ataku często przechyla szalę zwycięstwa zarówno na korzyść Bella, jak i jego drużyny. Tym bardziej, że może jej użyć także do zwiększenia swojej już i tak niesamowitej prędkości. Poza tym atutem młody bohater posiada też kilka umiejętności rozwojowych, jak szczęście, które może przyspieszyć naładowanie argonauty, a także zwiększyć drop w lochu i poprawia szanse na wygraną w kasynie. Zaś dodatkową ochronę zapewnia mu inna zdolność chroniąca go przed efektami statusu jak paraliż czy trucizny, a także jest odporny na uroki za sprawą pobocznego efektu związanego z jego umiejętnością przyspieszającą rozwój, z uwagi, że wciąż jest zakochany w księżniczce miecza. Bell posiada też wyższą percepcję przez to, że był ciągle obserwowany przez Freję, dzięki czemu potrafi ocenić, kiedy ktoś śledzi go wzrokiem, a rozwinęło się to do takiego stopnia, że jest w stanie wyczuć wzrok swojego przeciwnika nawet gdy ten jest niewidzialny i ocenić jego lokalizację. A ma on też zdolność, która zwiększa jego skuteczność przeciwko bykom, do których zaliczają się minotaury. Końcowo jednak nawet mimo, że szczęście uzdolnionego chłopca poprawia jego ogólną wydajność w lochach, a Argonauta pozwala mu wyjść z krytycznych sytuacji, to wciąż jego największym potencjałem jest szybki wzrost parametrów, a także równie ważne doświadczenie bojowe. Wreszcie Bell to fenomen pod względem szybkości awansowania i atrybutów, czym zadziwia bogów, którzy o tym wiedzą, a Hermes uznał nawet, że ten chłopiec jako pozostawiony przez Zeusa wnuk to wielki dar, nie zgadzając się ze słowami gromowładnego, że Bell nie posiada talentu. Ostatecznie w końcu jako bohater Bell może być wreszcie tym, który dokończy dzieło i pozbędzie się niebezpiecznych potworów, w tym również Czarnego Smoka, któremu nie sprostały swego czasu dwie z najsilniejszych familii, czyli Zeusa i Hery. A także całkiem możliwe, że wnuk Zeusa wprowadzi świat w nową erę, sprawiając, że niektóre rozumne i pokojowe bestie zaczną na stałe żyć wśród ludzi. Ostatecznie Bell to poszukiwacz przygód czwartego poziomu z bardzo wysokimi atrybutami przekraczającymi rangę S poza magią, która nadal mieści się w tej klasie. Biorąc pod uwagę jego ogólny wynik, może on pokonać poziom piąty, a także prowadzić sparring i wymianę ciosów z szóstą rangą, tym bardziej, że rozwija się wraz ze swoim nożem. Wszystko to czyni z Bella wojownika, z którego bogowie mogą być dumni, a może chłopiec ten w przyszłości dorówna najsilniejszym w historii.
O ile oczywiście jego umiejętność wzrostu nie osłabnie lub nie przestanie działać, gdyby jego uczucia uległy zmianie. I to na dzisiaj wszystko. Proszę traktujcie ten materiał jako swego rodzaju zapoznanie ze światem Danmachi, a ponieważ liczba informacji jest całkiem spora, możliwe, że gdzieś się pomyliłem, dlatego dajcie znać w komentarzu, jeśli dostrzeżecie jakieś błędy. Tak więc do następnego odcinka, drodzy widzowie, sayonara.
ぶつかってるやないかい。